Oregon.
Co to jest? To jest Biohazard.
Czemu my w ogóle... Wczoraj graliśmy granicę, nie?
No.
Znaczy my mamy wyłączoną granicę wszyscy.
No Hubert nie.
Aha, okej, dobra. Wszystko jasne. Nie, bo zawsze było, że tam jak losowego jednego nam dobierało, to i tak wypadało, ale...
Dobra. Sobie przyniosłem wszystko, co potrzebuję do zrobienia kolacji.
A, słońce.
Deskę do krojenia, mikser.
<laughs> Nie, mikro, mikrofale, pa, parówki.
<laughs> Musisz odkryć, <laughs> musi odkryć na chwilę monitor.
Zaraz będę.
We need to protect the biohazard container.
Aby się tłoczył. Aha.
Czoski?
Op four located the biohazard container.
Zrobimy tu okienko, nie? Będzie na kuchnię fajne.
Tam też na pewno. Tam.
Dobra, dobra.
Gdzie mam wzmocnić?
Ten seconds to insertion. Five seconds left.
Oni i tak trapdorem wejdą.
Protect the biohazard container at all costs.
Ty Beda idziesz to tam wzmacniasz, czy, czy co?
No nie mam już do wzmacniania.
Ja bym mógł wzmocnić w sumie. Mam nadzieję, że mnie tu nie zdejmą. Ale jak to będziesz siedział, to nie ma sensu w sumie wzmacniać tego.
A jak go zabiją?
Ktoś inny tu wejdzie.
Chodzą. Podchodzą do drzwi już. Tu znowu idą, idą więcej.
Nie zostajesz u góry?
No, tu na razie posiedzę, ale w razie czego szybko sobie zeskoczę.
Buck i Blackbird. Trzech tu jest.
Hibana jeszcze to była. No, Hibana. Okno poszło?
Tak, no. Ale okno jest całe.
O, gdzieś obiegają nas.
Ała, dobra.
Przepalają się u mnie u góry.
Mów, czy tam są, to im bombkę rzucę.
A,
Ej, uważajcie tutaj, bo was
Co to było?
Mój gra.
Brawo.
Trzech miałem tu.
Jeszcze Hibana jest u góry, bo ona to przepaliła.
Kurwa. Nie chce ich ktoś pleców zrobić?
Ja mogę się przejść, tylko żebym nie dostał kulki, jak będę tamtędy szedł. Drona gdzieś słyszę.
Kurwa.
Drony jest u góry.
Idę do góry.
Ja nie wierzę w to, Oskar, że ja bym go zabił, nie? Tylko mi wyszedłem.
Góry.
Gdzie tam?
Jest Hibana. Hibana jest nad wami.
Hibana nie żyje.
Nie wiem, czy jeszcze ktoś nie był u góry. Czy ktoś mi pleców nie robi.
Tu, on pobiegł w lewo, Bury.
E, jeden celuje w oknie cały czas, a jeden chce pod, podchodzi do schodów, ale jeszcze nie. Na razie Blackbird cały czas w dziurze. Mam kamerę tam.
Ja pójdę dołem i zrobić plecy.
No to dawaj, dawaj, dawaj.
fifteen seconds.
Pewnie będą to słyszeć.
Nie ma czasu, nie ma czasu.
To szybko, dziesięć sekund.
Ja już nie biegnę tam.
Drzwi, drzwi, drzwi.
Ten seconds to go.
Tak, tak, obydwoje drzwiami.
Drzwi.
Obydwoje.
Op four, last stop standing.
Jeszcze jeden, jeden.
Nie,
Podchodzi.
Five seconds remaining.
nie wstawaj bury czasem.
Strzela.
Dobra, jest tam, jest tam.
Protect the biohazard container.
Chodzi, chodzi, wszedł.
One friendly operator remaining.
On nie ma życia.
A gdzie on jest?
Leży.
W
Przy
Nie wiem.
środku.
drzwiach był.
Murka. To leży przy drzwiach.
Przy drzwiach.
Tak. Tu po lewej.
Well, mój brat.
Time expired.
A.
Container was not secured. Op four failed their mission.
Ja go wygięło.
Sądziłem, że aż tak leży.
Też nie wiedziałem, że on jest tam zraniony. Cyk, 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 cyk.
Ten zawał zszedł. Dobra.
Dobra.
Wiemy.
Serek już jest. Tam trochę keczupiku.
Co tu wziąć za klasę?
A nam skurwiono.
Biorę Hibanę.
O, to czekaj, to ja wymienię.
Idzie tą skurwioną, skurwioną, skurwioną twarz?
No Blitz był kiedyś mniej wkurwiony, nie? Na obrazku. Tak mi się przynajmniej wydaje.
Dodali zmarszczek.
Locate the biohazard container.
Kiedyś częściej go używali, teraz
Ale coś w tym jest, mało teraz Blitza się używa.
Na dole.
Nicely done. The biohazard container has been located.
Ale jak w końcu dostaną jakiegoś patcha, który to jest tak, że znerfią, nie, zbuffują jakiego, jakąś postać, później którejś tam nie używa się wcale, później ona dostaje też buffa.
Ja może też pójdę od placu budowy.
Ten seconds. Insertion in five seconds.
Niech zgadnę, kto nie wybrał.
O, chuj, zawsze.
Biohazard container located. Proceed to its location.
Nigdy stąd nie szedłem.
Pojedziesz dronem?
Mogę pojechać.
A jeszcze wyjdę.
Tylko ja tu się schowam, bo jeszcze mi ktoś się wychyli.
Drone ready.
Kurwa, wybiegał tu.
Jest.
No właśnie, kurwa.
Basement.
Pomóc ci z nim? Kurwa, drona mi, drona mi zniszczył.
Dostał ostro, ale...
O ja jebę.
O, stał.
Na korytarzu jest kapitał.
Odpuszczam to przejście.
Nie kapitał, kurwa, zapierdolę. Nie, to był. Ten tam, kurwa, echo, czego no. Tam w tym małym pomieszczeniu jest chyba. Nie wiem, kto wjeżdżał Twitch.
Kurwa, ja już nie widzę, tam są muty. Nawet ich nie widziałem, żeby poniszczyć.
Ja idę do ciebie tam będę. To już jesteś w środku, nie?
Tak. Ale echo tu jest. Tu chyba. Wydaje mi się, że jest w tym pomieszczeniu.
Ja może wejdę, od, spróbuję wejść od głównego.
Ej, jest w tym, w sali spotkań.
O, okej.
Clear.
Rozjebał się trapdoor, czy nie?
Mhm.
A tam ktoś jest?
O tak.
Tak?
W sali pod...
Tam w sali spotkań. Tam, tam. No zbuch.
O.
Tu jest go.
A tu po lewej sprawdzę, uważaj.
Czas tam, czas tam się ogólnie rzecz biorąc kończy.
No. Ale to jest zabezpieczenie terenu, najwyżej się wszyscy zjebiecie na dół.
Chyba echo mi zajebał.
O kurwa.
Z dołu.
To.
fifteen seconds.
Ja mam kurwa wstrząs.
Idź tam beda, idź tam beda.
Nie ma czasu. Nie mogę
ten seconds remaining.
Wyszedł z sali spotkań.
Five seconds remaining.
Musicie zeskoczyć. Zeskakiwać!
Nie, już za późno.
We failed to secure the biocontainer in time. Op four wins.
Ale byś zajebał obydwu teraz.
No, zabiłbyś ich konkretnie, nie?
A ja już byłem tu za to, jeszcze bym ich oślepił. Sekunda zabrakła. Ja widziałem, jak było koniec i akurat spadałeś. Ale trudno.
Na dół? Na dół. Na dół.
No ba.
Secure the room. We need to protect the biohazard container.
Dobra.
Op four drone has found the biohazard container.
Nie, nie strzelam, bo jeszcze dostanę. Albo komuś postrzelę. Może byśmy tu okno zrobili, Beda. Co ty na to?
Możesz?
Mogą łatwo, co prawda, zestrzelić, ale przynajmniej będzie widać z daleka, że jest
Time for some home improvement.
ten seconds to insertion.
Mm, tu ścianę?
Five seconds left.
Czy tu dziurę zrobimy?
Ja bym tu dziurę zrobił.
Op four has located the biohazard container.
A tu zrobił okienko. Nie wiem, czy ktoś tutaj przyjdzie mi pomóc. W razie czego jakby przychodzili.
Home improvement time.
Ja próbuję ich tutaj od trapdora rozjebać. Z góry.
Dobra. Jest piękne okienko.
Możemy...
Bardzo dobrze.
O ile się nie mylę, o ile się nie mylę, to to był termin.
I'm so sure.
Tu jest trapdoor.
Jebane.
No, nad nami przebiegał. Ej! Bury, pomóż! No panowie, no kurwa, trzech was jest! Czemu on mnie zdążył zabić?
Kiedy on biegł?
No do chuja miłosnego, no.
No, ja się nie spodziewałem, bo Bury, ty tam stałeś i patrzyłeś.
Bury był odwrócony plecami.
Ja, ja nie patrzyłem w ten, na ten. No, ja byłem odwrócony.
No ale we dwóch do niej ładowaliśmy, jak ona nie zginęła? I dlaczego ja kurwa zginąłem?
Chodzą ode mnie, ktoś na pewno tym dronem jeździ i ktoś się kręci. Reloading. Rozwalił mi lustro.
Albo Doro.
Nie wychylaj nam teraz, Beda.
Widzisz ten trapdoor bury?
No widzę, widzę. Jak ktoś zeskoczy, to... Hmm. Wchodzą to u góry.
Beda, ja cały czas z prawej tu słyszę, no. Tam ktoś cały czas się kręci.
Nie wiem. I zeskoczą i zejdą jednocześnie, jest pizda.
Yy, aha, bo góry celuje w inny trapdoor.
Ja celuję w ten dom dalej.
Nie mają czasu.
I tu co chwilę coś rzucają. To Thatcher, to...
Idą Beda, prawa, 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 prawa.
Jest, kurwa, wychylił.
They've ceased attempting to secure the container.
Bana ma ty.
Ej, Hubson!
One friendly operator remaining. Op four is securing the biohazard container.
Chuj.
Intervene immediately. All friendlies were eliminated.
Kurwa.
Wszystkie pojedynki.
Patrzyłem na schody, a trapdorem i zeskoczył.
Ale wszystkie strzelaniny jeden na jeden, a nawet dwa na jeden przegraliśmy.
A my <laughs> patrzyłem ten trapdoor, powiedzieli mi schody, spojrzałem na schody, zeskoczył gościu trapdorem, pobiegł do Hubsona.
No. <laughs>
A ja go oczywiście nie trafiłem. Kurde, mogłem go trafić. Hubson by żył.
Nie no, już tam uciekł ci.
Tego ze schodu też kurwa po nogach go trafiłem. Był. A no, Oregon trzeba wygrać.
You need to locate the biohazard container.
Podejrzewam, że oni teraz w sali albo na górze. Tu jest. Sala.
W sali. W sali, no. O.
Ej!
Ej, leży!
Well done.
Oni na niego tam pisali, żeby go zbanować i w ogóle nie.
Biohazard container located.
No.
Podnosi go.
Kogo podnosi?
No jeden leżał jeszcze.
No, le...
Serio?
no.
Zra zraniony, no.
No.
Jeden le... No, jeden zraniony był.
Jeden zginął, jeden zginął, a jeden leżał zraniony.
A czemu oni, czemu oni chcą go tam banować, bo co?
Bo coś mówili, że rozwala im wszystkie rzeczy, jak oni rozkładają i ten.
Ten seconds.
I coś tam się drze przez mikrofon, jakiś mały dzieciak.
Five seconds.
O.
Proceed to biohazard container location.
Fajnie.
Jeden ma pół życia tylko.
O chuj!
Ale tam jest kurwa wewnętrzne starcie.
Że nie wchódźmy, poczekajmy, aż się sami zabiją.
Chyba że Bomber tam jest tarcza rozstawiona.
Właśnie widzę.
O.
O, pół się.
Ale ja tu mogę zrobić dziurę na... Jest tam chyba ktoś.
Okno? A, kur...
Ej, no kurwa beda! Ja pierdolę. Czemu?
No bo kurwa za mną się czaiłeś!
No przecież ja tu stoję od trzydziestu sekund.
To mi mów.
Ja pierdolę.
Jest tu echo, w rogu na schodach.
Ja się wystraszyłem chuj, jak za mną ktoś zaczął łazić.
Oznaczyłem.
Bo oni się bawią, zaraz mi któryś z kosy wyjedzie.
Ja idę za tobą, będę w razie co.
Ja... A ja cały czas patrzę w to okno, cały czas patrzę, nikt mi nie mówi, że tam jest w ogóle zbite to okno.
No ja wskoczyłem sobie przez to okno.
Wrzucam im fuzy.
Też jest bury zbite. Prawej nie widzę nikogo, ale może lewy.
Chyba mam zacięcie.
Nie, Bury, zrób mi to miejsce.
No.
Resume. Stop securing the container.
Będę patrzył plecy.
Dobra, Bury, idź drzwiami, weź normalnie tam.
Hostile activity. Resume securing the container once the threat is neutralized. Secure the room. Protect the bio container.
Kurwa.
Four last stop standing.
E, tu jest echo! Przy tarczy! Kondi. O, właśnie tam.
Op four neutralized.
No ja pierdolę, nie wytrzymam.
Successful.
Co?
Bo byłem szybciej od Konrada.
Dobra, Bury, chciałem się zabić, sorry.
No tak, na pewno chciałeś. No kurwa, obracaj się i zawalisz do mnie.
To bo usłyszałem kroki za mną. A nie sprawdzałem tego, tego pomieszczenia.
A, a, nie, a nie widziałeś, jak tutaj wchodziłeś mnie przez ścianę, że ktoś tam stoi z twoich?
Nie, bo ja byłem cały czas celowany w to, w to, w to lustro.
Sta.
<laughs> Teraz się obracasz, czy daję mi szota? Spoko, nie?
No właśnie ja nie spodziewałem się, ja myślałem, że sam tu jestem, że wy wszyscy wchodzicie z drugiej strony.
Mm, co tu stałem?
Oj tam. Ważne, że cię nie zabijemy.
Mm.
To było za tamte, jak mnie wczoraj zabiłeś.
Mm.
Tak mi się, tak wiesz, idziemy na nich i tak mi się przypomniało to wydarzenie wczoraj. Kurwa, zajebie go.
No pewnie.
We need to protect the biohazard container. Secure the room.
Yy...
Dobrze, że Oskarowi się nic nie no.
Razor wire deployed.
Trzy drony zniszczone.
To jeden.
Połóż za tą tarczą bury.
Ten seconds.
Połóż frostą tą. Oni nie rozwalą wtedy tego.
Patrzę, bury, beda czy drony jadą jakieś.
Five seconds.
Ja dokiem nie będę biegał po tym. Chciałem iść do tego drugiego budynku.
Biohazard container location unknown.
Twitchowski dron gdzieś jeździ.
Keep it secure.
No to, to jest ostatni.
Ty kurwo.
Co ty tu robisz?
Czyżby podchodzili tylko gdzieś tam pod koło okna? Nic nie widzę na razie.
You are being tracked.
No świetnie.
Gdzie to wyrąbało?
O, Kupson. Chyba to rozpierdalał.
Your identity has been compromised.
Ej, mam kogoś. Pod Hubertem jest ktoś.
Kurwa, drony widział, spierdalam.
Pode mną?
No, pod, pod, pod wami ktoś jest, no.
You have been exposed.
On cały czas jest. Dwóch jest pod tobą.
A chodź, co coś zajebiemy, tu jest drewniana podłoga.
No takich kurwa nie trafimy, oni biegają.
You are being hunted down.
Podchodzą gdzieś tu do schodów już. No, na schodach jest.
Mów, mów dalej. Ja widzę tylko.
Nie widzę nie widzę już nikogo.
Aj!
Tu jest. Tamtej...
Twitch jest też tutaj. W głównym holu Twitch jest.
Ej, zabił mnie ktoś.
To.
No ze schodów? No był na schodach Oskar.
No ja nikogo nie widzę teraz. Tam był.
Twitch tam ma pójść. Góry tego tylko zerwaj.
No tu z tego okna.
Po dachu nakurwiają?
To okno tam w tej sypialni rozpierdalają.
Ja zabiję chyba tego, tego nowego.
Bo czas mi się kończy. Ej, tu jest.
Idę na tamte schody bandy.
Op four is securing the container. Op four found the biohazard container.
Wbieg tam do sypialni tam.
Protect the biohazard container.
O ja pierdolę, nic mi dzisiaj kurwa nie wychodzi.
fifteen seconds left. Stop the hostiles from securing the container.
Gdzie bury, gdzie bury?
Time expires in ten seconds.
W tym pokoju na, na tam gdzie są łóżka dziecięce.
Prevent further access to the biohazard container. Five seconds left. Friendly, last operator standing.
Rozwalił ci to bomber.
Hibana jeszcze tam weszła. I Hibana jest przy...
Op four, last operator standing.
no, po lewej. Będzie ci to przepalać chyba.
A. Nie, nie może być tam.
Uważaj, jest mina.
Ale gdzie, tam?
Tam, ona będzie tam. Na, dziewię...
Tam gdzie celuję?
na dziewięćdziesiąt procent. Uważaj na minę, ona cię tutaj chce zwabić na minę.
Tak. Dronem jedzie.
To leży sobie. O kurwa, ja nie wiem.
Kurwa mać.
Dobra.
A jednak była tam.
Op four is securing the biohazard container. Mission failed. All friendlies have been neutralized.
Jednak tam była.
Kurde. Hmm.
O kurde, trzeba wygrać tą rundę.
I następną.
No, jak jest dogrywka, to już inaczej, ale teraz musimy.
Wykorzystajmy przewagę.
You need to locate the biohazard container.
Mam dwa schodach.
E, Wyszli tam z środka.
Nicely done. The biohazard container has been located.
O Boże.
Ten seconds to go. Five seconds before insertion. Proceed to biohazard container location.
Patrzcie, tu jest. Od razu przy wejściu. No. Nie ma już tu. Jest na środku.
Deploying drone.
Tam bury, gdzie patrzysz.
Tam, jest na końcu. Yy, no tam, gdzie jest sel.
Od strony strażnicy czerwonej wieży mają mirę ustawioną.
Ale na normalnych drzwiach widzę chyba, tak?
Nie no, na ścianie tam jak jest ta, jak jest ta scena.
No drewnianych.
Aha, no nie, nie wzmocnione, nie wzmocnione.
No ale nie, nie, nie,
Tam nie ma okien, nie?
nie. Trapdoor jest tylko.
R E D scanning. Detected a biohazard container.
Jesteście już w środku? Nie.
Od mojej strony tutaj są.
R E D active. If it runs on batteries, I'll see it.
Tym oknem. A, to o tym mówiłem. No tu będę uważaj. A ja wiem, jak to zrobić.
Miuta. Na bombie, za bombą jest jeden. Czy za punktem, o. Nie wiem, czy to było on, czy to było on.
Mamy przewagę, jest nas cztery. Ja już podchodzę od głównego wejścia.
Tu Yuri z góry może ci być.
Się bury, odsuń się. Wysadzam.
fifteen seconds.
Czas, czas, czas. Dobra, wchodzimy.
Ej, od góry!
Plecy mówiłem.
Góry, u góry! Na schodach!
ten seconds.
dziesięć sekund macie. Mira jest strażnicy.
Secure the room. Protect the bio container. Stop securing the container. Resume securing the container once the threat is neutralized.
Nie zdążę.
Friendly, last operator standing. One op four remaining.
Trzeba się chować, Oskar.
We did not secure the biohazard container in time. Mission failed.
Nie wiem, jak skomentować ten mecz w ogóle.
Rozgrzewkowy.